A gdzie podczas prowadzenia dziecka w tym sportowym życiu najczęściej błędy popełniają waszym zdaniem trenerzy?
I od razu jak sobie z nimi poradzić, żeby ich nie popełniać.
Mhm.
Z jednej strony to jest trochę patrzenie na sport dzieci i młodzieży jako, to już to sobie omówiliśmy, ale dokończę. Patrzenie na sport dzieci i młodzieży tak jakby to był sport małych dorosłych, tak? I o tym sobie mówiliśmy szerzej, więc wiemy już, że nie ma tutaj prostego rozwiązania. I myślę, że to jest taki kluczowy element, z którym ja się na przykład spotykam w swojej pracy na konsultacjach indywidualnych chociażby, czy podczas warsztatów, tak, że kiedy pokazuję na warsztatach takich psychoedukacyjnych dla rodziców, jakie prawa ma sport dzieci i młodzieży, tak, że to ma być przede wszystkim ta zabawa i ten fun, ale oczywiście z regułami, z obowiązkowością, z tymi wszystkimi charakterystycznymi elementami sportu, to okazuje się, że znowu to jest dla nas oczywiste, tak jak sobie wcześniej mówiliśmy, ale jednak trochę pokazuje nam inne oblicze. I jeżeli bym miała scharakteryzować to główne wyzwanie, to właśnie to, żeby oddzielać sport dzieci i młodzieży, sport dzieci i tą zabawę od tego, że to nie jest sport małych dorosłych, a oni mają inny sposób funkcjonowania pod względem rozwojowym i też o tym piszemy na końcu książki, co się dzieje w danym wieku z naszym dzieckiem, tak? To też jest bardzo ważna perspektywa, bo jeżeli mówimy o sporcie małych dorosłych, no to musimy pamiętać, że tutaj nie mamy rozwiniętych tych procesów poznawczych, emocjonalnych. To jest dziecko. Pamiętajmy o tym i myślę, że im częściej o tym mówimy, tym lepiej, bo z mojej optyki zapominamy o tym po prostu.
Ja bym dołożył tu kwestię, którą też troszeczkę już poruszaliśmy, ale tej samoświadomości i zrozumienia, że jeżeli jestem w grassroots, to nie znaczy, że jestem gorszym trenerem czy nauczycielem, tylko dalej mogę być w tym aspekcie ekspertem, tylko zmieniam swój punkt widzenia. Mnie nie interesuje do końca to wychowanie mistrza. Ja chcę za 10 lat być dumny z tego, że większość moich dzieciaków dalej uważa sport za pasję, jest kibicami, a być może jeden trafił gdzieś do akademii. Być może, powtarzam, bo nawet jeżeli nie trafi, to nie będzie wtedy żadnym wyznacznikiem.